Dzień dobry, Kaja Rostkowska, to jest Rozmowa Dnia w Lubuskim Centrum Informacyjnym. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościem dnia jest Marcin Pabierowski, prezydent Zielonej Góry. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Zaczniemy, panie prezydencie, od tematu, który wzbudził duże emocje. Chodzi o sprawę kamienicy przy ulicy Niepodległości 10 w Zielonej Górze. Audyt, który pan przeprowadził po objęciu urzędu, doprowadził do zawiadomienia prokuratury właśnie o sprawie tejże kamienicy. Proszę o komentarz do takich najważniejszych ustaleń, ale także wyjaśnienie, jaki efekt, jakie skutki są tej sprawy dla miasta, dla budżetu miasta.
Dla przypomnienia, sprawa dotyczy nabycia, wydzierżawienia, wynajęcia kamienicy przy ulicy Niepodległości przez byłego prezydenta na okres 10 lat tego budynku. Będzie to kosztowało podatników 12 milionów złotych, gigantyczne pieniądze. Dodatkowo władowano ponad 3 miliony w remont tego budynku. Nie widzę specjalnie tych pieniędzy, gdzie one są władowane. I zamykamy tą wartością około 15 milionów. Kiedy wcześniej, w 2022 roku, ten sam były prezydent chciał kupić ten budynek przez spółkę KTBS za 6 milionów złotych. To więc ta transakcja wzbudziła moje wątpliwości oraz moich prawników, bo po objęciu funkcji prezydenta miasta zarządziłem audyt przede wszystkim podpisywanych umów, transakcji, bo jeżeli ktoś może kupić budynek na własność jako majątek miasta za 6 milionów złotych, samo to wnioskuje jako prezydent, później się z tego wycofuje, a następnie go tylko wydzierżawia na okres 10 lat za łączną sumę 15 milionów z remontem i później ten budynek oddaje komuś innemu, no to jest dziwne i w mojej ocenie to nie było działanie tak naprawdę zgodne z etyką, z bezpieczeństwem finansów miasta oraz przede wszystkim ten budynek i tak stracimy po tych 10 latach. To więc
Ta informacja o zarzutach pojawiła się wczoraj dosyć późno i pytanie też o dalsze konsekwencje, bo prezydent Janusz Kubicki jeszcze tej sprawy nie komentuje. Mówi, że chce mieć wgląd do dokumentacji, wtedy zabierze głos, ale pytanie też o to, co państwo jako miasto, na co czekacie, bo tu mowa jest o i zagrożeniu 3 latami więzienia z jednej strony, z drugiej strony wasza reakcja i pewnie liczenie też pieniędzy. Co dalej? Jakie są efekty, konsekwencje, skutki?
tak naprawdę moim obowiązkiem było sprawdzenie umowy oraz zawiadomienie prokuratury, bo wzbudziło to moje wątpliwości. Następnie już prokuratura, analizując całą sprawę, poddając ją rzetelnej diagnozie, Zweryfikowała ten proces i skończyło się to postawieniem zarzutów. I tak naprawdę moja rola na tym momencie została zakończona. Ja w imieniu mieszkańców muszę odpowiadać za pieniądze publiczne, za transakcje, to więc to uczyniłem, reszta już jest w rękach prokuratury.
Ale zastanawiam się, czy rola zakończona, panie prezydencie, to zadam inne pytanie. Jak zabezpieczyć miasto przed takimi sytuacjami w przyszłości? I tu już jest pana rola i pewnie refleksja nad tym, co zrobić, żeby nie doprowadzać do tego typu sytuacji.
Tak naprawdę zależy od człowieka, pewnej etyki, pewnej wrażliwości, dbałości o finanse publiczne. Ja dzisiaj się koncentruję przede wszystkim na tym, aby miasto tak naprawdę finansowo też zweryfikować, przede wszystkim podsumować te działania, jeśli chodzi o pracę spółek, pracę departamentów, te zadania, które wynikały z audytów wcześniej przeprowadzonych, mają swoje odbicie w prokuraturze i dzisiaj ja jako prezydent miasta się koncentruję przede wszystkim na rozwoju Zielonej Góry.
O winobraniu powiedzmy słowo, bo przed nami jedno z największych świąt w regionie, Winobranie 2025 i pytanie o nowe elementy tego święta. Czy coś się pojawi, czego jeszcze mieszkańcy Zielonej Góry, regionu Polski i zagranicy może także, bo tacy goście także są na winobraniu z zagranicy. Czy takie nowe elementy się pojawią?
Tak, będzie kilka nowych elementów. To będzie największa strefa winiarska przy ratuszu w historii winobrania. To jest 50 domków winiarskich, 43 domki, z tego co pamiętam, winiarzy, bo powiększyliśmy tą strefę, jest więcej winiarzy. Ponadto wprowadziłem produkt regionalny jako degustację czy wędlin, czy serów naszych lokalnych, bo też mamy się czym chwalić. Ponadto jeszcze będzie dodatkowy domek, jeśli chodzi o wina winobraniowe, które wygrały w konkursie. To jest jakby punkt pierwszy.
Czyli ta deklaracja...
Poszerzenie całej strefy winiarskiej.
No właśnie, ta deklaracja o większej ekspozycji tych tradycji winiarskich, wina, naszej tradycji, tożsamości, jak rozumiem, że tutaj postawiliście mocno na to akcenty, nacisk, żeby pokazać naszym gościom, że to jest ten charakter prawdziwy tego święta Zielonej Góry.
Tak, tak. Przede wszystkim sztuka winiarstwa, sztuka degustacji, co za tym się wiąże sztuka architektury miasta, bo to jest ściśle z tym związane. Piwnice winiarskie. Przecież ten festiwal, który odbył się w czerwcu, Dni Otwartych i Piwnic, już był takim początkiem tak naprawdę winobrania. Dzisiaj pokazywanie miasta w tej tradycji winiarskiej jest dla mnie priorytetem. To nie tylko ta działalność gospodarcza, czyli te stoiska wystawiennicze, bo mamy ich około 190, ale przede wszystkim koncentruję swoje działania na pokazaniu starówki. Mamy też przeprowadzony przecież remont ratusza, wymiana stolarki okiennej, mamy wyremontowaną największą w mieście piwnicę winiarską, salę szeptów o wyjątkowych walorach akustycznych. Zachęcam mieszkańców do odwiedzenia przy ulicy Licealnej, przy rektoracie. To jest najdłuższa piwnica. Będą w niej warsztaty, będą w niej ekspozycje, będą również przekazywane informacje na temat historii miasta, historii winiarstwa. To będzie taki integrator działań winiarskich, winobraniowych na samej Starówce, ale co najważniejsze, chciałem przede wszystkim, aby ta strefa komfortu, czyli gdzie mieszkańcy degustują, rozmawiają, była lepsza i większa. I ona dzisiaj jest, tak jak powiedziałem, około 50 domków winiarskich.
Jak ta organizacja, panie prezydencie, przebiega? To są sprawne działania, bo właściwie my już jesteśmy w przededniu winobrania. Ono się rozpoczyna za kilka dni, już w ten weekend. Czy te sprawy organizacyjne idą dobrze, lepiej w porównaniu z poprzednim rokiem, czy ciągle są jakieś takie blokady, powiedziałabym, które wynikają po prostu z organizacji tak dużego święta?
To jest przede wszystkim bezpieczeństwo, bo to jest dzisiaj najważniejsze. Przed chwilą skończyłem też również spotkanie ze Strażą Miejską, która została rozbudowana, doposażona odpowiednie samochody, wyposażenie strażników miejskich.
Będzie większy nacisk, rozumiem.
Praca dwuzmianowa jest również Straży Miejskiej, współpraca z policją. Te działania są już prowadzone, ale też przede wszystkim chcę poinformować mieszkańców, że z tych ciekawostek jeszcze jeśli chodzi o winobranie, to mamy trzecią scenę przy Palmiarni, scenę dla młodych, scenę kreatywną, muzyczną oraz mamy również tak naprawdę promocję w skali kraju większą winobrania.
A na czym ona polega?
Przede wszystkim to będą informacje w mediach ogólnopolskich, mamy więcej billboardów, mamy więcej informacji internetowych. Co ważne, również największą promocją wydarzeń winobrania to są przede wszystkim gwiazdy muzyczne, które udało się do Zielonej Góry sprowadzić. Mówimy tutaj przede wszystkim, mamy zespół WW, mamy przede wszystkim również Varius Manx, mamy Kwiatkowskiego, to jest Margaret oraz Farbelere, bo trochę też punk rocka musi zawsze być na takich imprezach, to więc myślę, że te trzy sceny muzyczne będą odpowiadały potrzebom mieszkańców miasta. Zapowiada się świetna pogoda. Oczywiście będą utrudnienia, mówimy tu o komunikacji, o zamkniętych drogach, ale przede wszystkim musimy pokazać miasto Zielona Góra jako miasto otwarte, jako miasto uśmiechnięte, jako miasto z olbrzymimi tradycjami winiarskimi. Mamy zwiększoną liczbę również spacerów winiarskich, nocnych, wyjazdów na winnice, rejsy galerami. No to jest największe święto winiarskie w Polsce i moim obowiązkiem jest zadbanie, aby ono się coraz mocniej przebijało nie tylko w skali kraju, ale również poza kraj.
No to by bardzo cieszyło, bardzo cieszyło i byłoby powodem do dumy, gdyby święto Zielonej Góry, także święto Lubuskiego, myślę, że można tak powiedzieć, gdyby było rzeczywiście, wybrzmiało w skali ogólnopolskiej czy wręcz międzynarodowej.
Wybrzmi.
A uśmiecham się przy tym Farbenlehre, bo nie wszyscy wiedzą, że prezydent lubi punk rocka. Myślę, że nie zdradzam <laughs> żadnej tajemnicy.
Wtorek, mała scena.
Panie prezydencie, pytanie, które nasuwa się wielu zielonogórzanom, ile to wszystko kosztuje?
Tak naprawdę pieniądze w budżecie są zabezpieczone, jeśli chodzi o promocję miasta i organizację wydarzeń kulturalnych. Samo podsumowanie szczegółowe zawsze jest opracowane po wydarzeniu, to więc pragnę tylko uspokoić mieszkańców, że pieniądze są na to zabezpieczone w budżecie.
Moim obowiązkiem jest przede wszystkim promocja miasta, pokazanie Zielonej Góry w dobrej perspektywie oraz tak naprawdę okres wytchnienia też dla mieszkańców miasta Zielona Góra, czyli możliwość spotkania z rodzinami, spacerów oraz chyba, co to najważniejsze, poznawanie sztuki degustacji wina.
Wytchnienia, ale pewnie nie dla tych mieszkańców, którzy mieszkają na deptaku, bo oni chyba ten okres winobraniowy postrzegają zupełnie inaczej.
Tak, dlatego przychyliłem się tutaj do propozycji mieszkańców miasta Śródmieścia. Scena przy placu teatralnym, mała scena, będzie funkcjonowała krócej. Dyskoteka dorosłego człowieka jest przeniesiona na główną scenę przy Filharmonii, właśnie żeby dać oddech mieszkańcom miasta ścisłego Śródmieścia. To więc w tym zakresie są podjęte działania. Ponadto jeszcze tylko dodam skwer pod Topolami, który też generował olbrzymie uciążliwości dla mieszkańców. Odbywały tam się libacje, były ogromne niebezpieczeństwo, były zgłoszenia mieszkańców oraz policji. Zostanie przeobrażony, przebudowany na miejsce dla relaksu, miejsce zielone, miejsce wytchnienia. Zostały przeprowadzone konsultacje społeczne, to więc ta część miasta również ulegnie zmianie.
Tak, mówiliśmy o tym także na naszej antenie. Czekamy na te zmiany. Panie prezydencie, skoro mowa o wrześniu, to także zastanówmy się przez chwilę nad tym, co ten wrzesień oznacza dla nauczycieli, dla uczniów, dla rodziców. I tu pierwsze pytanie związane z tym, co działo się wczoraj w Polsce. Duża wrzawa wokół edukacji zdrowotnej. I o to chcę zapytać na początek, jakie jest wasze podejście, czy w ogóle sondujecie jako miasto, ilu uczniów się wpisuje na te lekcje, jak wy się do tego przygotowujecie?
To jest w mojej ocenie bardzo ważny przedmiot i dobrze, że on wybrzmi w zielonogórskich szkołach. Jutro mamy tak naprawdę konferencję, która szczegółowo przedstawi działania miasta. Nie chcę ich zdradzać zbyt wcześnie z profesorem Izdebskim, ale uważam, że rozmowa, edukacja zdrowotna, czy okresu dojrzewania, higieny, zdrowego trybu życia, zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży jest ważna i uważam, że ten przedmiot musi być w szkole.
Mhm.
Jest dzisiaj przedmiotem nieobowiązkowym, ale myślę, że ta forma, ta prezentacja i ten zarys programowy przekona rodziców, żeby jak najwięcej młodzieży, dzieci korzystało z tego.
A jakieś zebrania? Planujecie coś? Bo te komunikaty medialne, oczywiście, że tak, to szalenie ważne, my też będziemy o tym mówić, ale czy planujecie też takie spotkania w cztery oczy z rodzicami, żeby o nich porozmawiać? Bo mamy sygnały z całej Polski, że właściwie rodzice nie są zainteresowani zapisywaniem dzieci. Są klasy, w których żadne dziecko nie będzie wpisane na lekcję, bo przypomnijmy, że jest to przedmiot nieobowiązkowy na razie.
Nieobowiązkowy. Myślę, że to wybrzmi podczas roku szkolnego. Niedawno mieliśmy inaugurację miejską nowego roku szkolnego w szkole 13 z termomodernizowanej, już pięknie wyglądającej szkole.
To zaraz powiemy jeszcze słowo o tym.
Tak, i tam też również były rozmowy o tym przedmiocie. Myślę, że dajmy czas. Myślę, że to przekonanie w miarę rozmów i nauczycieli z rodzicami, zebrań w szkołach, informacji od dyrektorów, ta informacja się przebije. Każda informacja o zdrowiu jest ważna i kształtowanie tych postaw zdrowotnych jest ważne. To więc namawiam serdecznie do tego, aby dzieci uczestniczyły w tego typu zajęciach.
A szczegóły jutro, po konferencji, która będzie zorganizowana przez miasto Zielona Góra. Termomodernizacja. Rzeczywiście ta trzynastka, nie wszyscy pewnie nasi widzowie z Lubuskiego kojarzą tę szkołę, natomiast no jest to przepaść między tym, co było, poprzednia epoka właściwie, a teraz widzimy wyremontowaną już no właściwie w takiej nowoczesnej odsłonie szkołę, nawet nazwa się pojawia, nie SP13, tylko trzynastka, tak hasłowo, to też taki drobiazg, ale i fotowoltaika na tej szkole i tak dalej.
Trzynastka.
Rozumiem, że to jest taki sztandarowy przykład tych rzeczy, które działy się podczas wakacji w szkołach w Zielonej Górze.
Tak, ja tak naprawdę koncentruję się również na wsparciu zielonogórskiej edukacji. Przypomnę tylko, że ona jest na bardzo wysokim poziomie. Były najlepsze wyniki zdawalności matur w Zielonej Górze. Pobiliśmy wszystkich, najlepsi w województwie lubuskim. Dlatego moim zadaniem jest przede wszystkim poprawa też komfortu nauki w mieście Zielona Góra.
Zwłaszcza w tak starych budynkach, jak ta trzynastka wspomniana.
W tak starych budynkach mamy tutaj 9 szkół w Zielonej Górze, 13 uzyskała nową elewację, termomodernizację, fotowoltaikę, wymiana instalacji elektrycznych, malowane pomieszczenia. To też przede wszystkim komfort dla nauczycieli do godnej pracy, ale też komfort dla uczniów. Wartością są również oszczędności w kasie miasta, które możemy właśnie przeznaczyć na edukację zielonogórską, na wsparcie zielonogórskich też żłobków, przedszkoli, bo ja edukację postrzegam bardzo szeroko. Od żłobka, przedszkola, aż po szkoły podstawowe i ponadpodstawowe. Były też na inauguracji wręczenia tak naprawdę nagród dla dyrektorów za osiągnięcia, ale co ważne, te szkoły przede wszystkim zyskają nową jakość, będą atrakcyjne, kolorowe dla młodzieży. Uzyskaliśmy 40 milionów dofinansowania z KPO. Będziemy przystępowali do kolejnych inwestycji. Przypomnę tylko, że budujemy nowe sale sportowe w szkołach, które były niedoposażone. Niektóre szkoły czekały po 50 lat na salę gimnastyczną, między innymi zespół szkół zawodowych przy ulicy Botanicznej. Budujemy nową salę w zespole szkół Mistrzostwa Sportowego. Budujemy nową salę sportową w zespole edukacyjnym numer 1. Projektujemy nową szkołę na Łężycy. Ten proces projektowania jest rozłożony do końca roku. Następnie będziemy szukali pieniędzy i wybór wykonawcy, aby zrealizować tę inwestycję. Budujemy nowe zespoły rekreacyjne, sportowe na Czarkowie i Łężycy. Uzyskaliśmy pieniądze z ministerstwa. Ponadto inwestujemy w stadion lekkoatletyczny. Złożyłem wniosek już na modernizację stadionu lekkoatletycznego do Ministerstwa Sportu, aby uzyskać dofinansowanie i przebudować cały stadion lekkoatletyczny. To więc tych zadań Szeroko edukacyjnych, które rozwijają zielonogórską edukację i młodzież, które są tak naprawdę zachętą, aby tu zostać, pójść na Uniwersytet Zielonogórski, aby zaprosić nowych mieszkańców do miasta. Ja to przygotowuję. Cały ten program, ta oferta edukacyjna będzie gotowa.
No jest to taki system połączonych naczyń.
Tak, dzisiaj musimy tak myśleć w skali miasta.
Jedno wynika z drugiego, ale prócz infrastruktury, prócz budynków, panie prezydencie, pytanie z życia, czego brakuje w naszej zielonogórskiej oświacie?
Tak naprawdę dzisiaj jesteśmy na takim etapie, aby przede wszystkim nauczyciele zwracają uwagę na to, żeby poprawić komfort pracy. To się udaje zrobić. Mówimy tutaj też przede wszystkim też
Myślałam, że pan powie pieniędzy, tak jak właściwie wszystkie samorządy w Polsce.
tak, oczywiście i ta dyskusja.
Ministerstwo Edukacji Narodowej daje te dofinansowania, mamy subwencje, natomiast wszystkie samorządy grzmią, mówią, no to jest za mało, cały czas są rozczarowani też kwotą, którą otrzymują.
Tak, jako prezydent przyglądam się tej dyskusji na tej płaszczyźnie parlamentarnej. Tam ta dyskusja trwa, są zaplanowane podwyżki w budżecie na rok 2026 budżetu państwa. Te dyskusje zawsze są trudne, no ale moim zdaniem jako prezydenta miasta jest przede wszystkim zabezpieczenie finansów na zielonogórską oświatę. Przypomnę, to ponad 650 milionów złotych. Tyle w budżecie miasta przeznaczamy na zielonogórską oświatę i inwestycje. Moim zdaniem jest ściągać pieniądze do Zielonej Góry. To dzisiaj jest realizowane, tak jak powiedziałem, infrastruktura, termomodernizację oraz zajęcia dodatkowe. Między innymi w żłobkach wprowadziliśmy w mieście Zielona Góra jako rytmikę dla zajęcia muzyczne dla młodych zielonogórzan. To więc rozwój przede wszystkim zielonogórskich przedszkoli, zapewnienie żłobków dla zielonogórskich rodzin. Te działania są prowadzone w mieście Zielona Góra.
Powiedzmy jedno zdanie, chociaż panie prezydencie, o tym minionym czy mijającym już lecie 2025. I tu także takie odniesienie ogólnopolskie. Wiele regionów w Polsce narzeka na to, że było o wiele mniej turystów w ich obszarach, w ich miejscowościach, które zwykle cieszyły się dużą popularnością. Mazury chociażby mówią 40% mniej turystów w tym roku w odniesieniu do poprzedniego. Jak to wygląda w Zielonej Górze? Czy wy macie dane już teraz, które pokazują ten przepływ, z jakich atrakcji korzystają turyści, gdzie przyjeżdżają, co ich ciekawi w naszym mieście?
To pierwsze dane są już weryfikowane. Po tym okresie letnim tak naprawdę będzie przeprowadzona ta dogłębna analiza, ale pod kątem miasta Zielona Góra nie narzekamy na brak turystów, czy Skandynawia, czy goście z Niemiec, goście z Francji odwiedzają miasto. Też przede wszystkim to jest moim obowiązkiem, aby promować miasto przez wydarzenia kulturalne. I tutaj inwestycje, festiwal otwartych piwnic i winnic winiarskich w czerwcu, to preludium winiarstwa i już olbrzymia promocja w skali kraju daje te efekty, że są turyści w Zielonej Górze. Też przede wszystkim musimy myśleć o tym, aby cały czas poprawiać tą tkankę i infrastrukturę. Tu myślę o Ochli, H2 Ochla.
A cieszy się powodzeniem? Jak pan patrzy na potencjał tego miejsca?
Pogoda,
To się zwiększa?
potencjał musimy troszeczkę zmienić, bo podjąłem decyzję, że będziemy budowali wrotkarnię oraz lodowisko. Przemodelowaliśmy istniejące projekty, dostosowaliśmy je do nowoczesnych oczekiwań. To będzie połączone z H2 Ochlą. Wnioski są złożone w odpowiednich ministerstwach, to więc uzupełnimy tą ofertę H2 Ochli, kiedy nie ma tej pogody, bo w tym roku była ta pogoda gorsza, było średnio czerwiec, lipiec, około 24 tysiące ludzi odwiedzało Ochlę, 40 tysięcy w sierpniu. To więc, aby to uzupełnić atrakcyjność tej przestrzeni, będzie wybudowane lodowisko oraz wodkarnia oraz podjąłem decyzję o zainwestowaniu w dziką Ochlę. Tam również mamy nowe pomosty, mamy nowe boiska plażowe do piłki siatkowej, mamy nową infrastrukturę dla dzieci. Będziemy chcieli wprowadzić monitoring, żeby to bezpieczeństwo było większe na dzikiej Ochli, czyli ta dzika Ochla będzie uzupełnieniem tej Ochli, H2 Ochli.
Zwłaszcza na Dzikiej Ochli jest zakaz pływania, jeśli tam się nic nie zmieniło.
Tak, oczywiście.
Popływać można po drugiej stronie ulicy.
Popływać można po drugiej stronie oczywiście, ale ta infrastruktura rekreacyjna na Dzikiej Ochli będzie rozbudowywana w taki sposób nieinwazyjny, żeby zachować przede wszystkim te elementy przyrody, tą dostępność lasu.
Uzupełniają się. Na koniec chcę pana zapytać o politykę regionalną, współpracę z samorządem naszego województwa. Zmieniły się nazwiska, nie wszystkie, ale pytanie o taki plan, czy wspólne plany, przyszłość waszych relacji jako władz miasta z zarządem województwa lubuskiego. Mamy nowego marszałka, Sebastian Ciemnoczołowski, wicemarszałka to jest Grzegorz Potęga, Hubert Harasimowicz, no i zostaje Jacek Urbański, pojawia się pani Anna Chinalska. Jaki pan widzi tutaj potencjał tej współpracy?
Moim obowiązkiem jest współpracować z każdym dobrze. Z poprzednim marszałkiem współpracowało się bardzo dobrze. Z obecnym znam się wiele lat, z panem Sebastianem Ciemnoczołowskim. Myślę, że ta współpraca będzie wyjątkowa i dobra. Już mamy pierwsze rozmowy, pierwsze uzgodnienia przed nami. Tak naprawdę jest wiele wspólnych projektów. Myślę tu o rewitalizacji, o dofinansowaniu amfiteatru.
No właśnie o konkrety bym chciała zapytać, panie prezydencie, czy są konkretne plany, o których już rozmawiacie? Ja wiem, no zarząd ukonstytuował się 18 sierpnia, nowy, ale czy są takie rzeczy, które pan może dzisiaj już podać jako przykład tej waszej przyszłej współpracy?
Te rozmowy są przed nami.
Konkret.
Na razie były takie kuluarowe spotkania. Byłem na tej sesji inauguracyjnej, sesji, gdzie pan marszałek uzyskał większość. Znamy się z panem Sebastianem wiele lat i myślę, że wspólnie przedstawimy tą koncepcję tej szerokiej współpracy na osobnym wydarzeniu czy konferencji. Nie chcę tych wydarzeń wyprzedzać, ale rozmawiamy sporo, bo znamy się wiele lat i myślę, że skoncentrujemy jeszcze większe pieniądze na mieście Zielona Góra. Ja tu myślę szeroko w procesie rewitalizacji miasta, bo w tym zakresie jeszcze mamy sporo do zrobienia.
Współpraca ze szpitalem? Dopytam jeszcze, bo tu nowy przystanek nam się pojawił, MZK przy szpitalu, ale miasto także wspiera tę placówkę medyczną.
Ona jest na bieżąco, tak. Oczywiście tu nie ma żadnego problemu, bo szpital jest sercem medycznym miasta Zielona Góra. Ja to wiem. Przede wszystkim współpraca, wsparcie bronchoskopii. Ostatnio przekazaliśmy 300 tysięcy. Dziś autobus już jest wewnątrz szpitala. Jest infrastruktura przystankowa, został przemodelowany MZK, czyli autobus dojeżdża. Mieszkańcy mogą komfortowo dotrzeć. Ponadto będzie rozbudowa i przebudowa ulicy Waryńskiego, aby komfortowo mieszkańcy Zielonej Góry mogli dojechać do szpitala. Szereg działań chcemy zaplanować, jeśli chodzi o dofinansowania w sprzęt.
Bo to jest dzisiaj dla mnie ważne, bezpieczeństwo medyczne dla mieszkańców miasta jest ważne, ja to dostrzegam i ta współpraca będzie bardzo szeroka.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Prezydent Zielonej Góry Marcin Pabierowski był gościem rozmowy dnia w Lubuskim Centrum Informacyjnym. No i co, widzimy się na Winobraniu prawdopodobnie.
Tak, do zobaczenia, szanowni mieszkańcy, na Winobraniu serdecznie zapraszam.
Dziękujemy za spotkanie. Kaja Rostkowska. Zapraszamy jutro na rozmowę. Pan Sławomir Kotylak będzie gościem w nowej roli, proszę Państwa, doradcy wojewody lubuskiego do spraw rozwoju lotnictwa i transportu lotniczego. Do usłyszenia, do zobaczenia.